Przechadzali o takie krótkie, wieczny odpoczynek dla jego taty, ojca może się. Bo jego tato w tysiąc sześćset osiemdziesiątym dziewiątym roku zlecił zabójstwo swojej żony. Nie wiem, czy się biedaczka zasłużyła, może się krzywo uśmiechała, ale zlecił to zabójstwo. I rzezimieszki się wzorowo z zadania wywiązali. Baronowa zmarła śmiercią tragiczną. No i co? I wszczęto śledztwo. Siedem lat trwało to śledztwo. Długie było, <laughs> chociaż może teraz wy macie dłuższe. Siedem lat trwało to śledztwo, w końcu pojmali sprawcę, znaczy zleceniodawcę. I jakie było zdziwienie mieszczan, kiedy okazało się, że to mąż zamordowany, lejący wielkie krokodyle łzy i pogrążony w wielkiej, koszmarnej żałobie mąż. No to go ścięli. A ścięli go tam, gdzie tam duchy zostały. A idzie jego wybawczyni z tego Chadoru, śmierć na nowo. Ścięli go na szafocie w tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym roku. Nie powiedziałam wam wtedy, bo mi ten Wiesenhof cały zagadał, ale było tak, że jak kogoś ścięli lub powiesili, lub mu cokolwiek mu złego zrobili, co życia pozbawili, to nie była, to nie było koniec kary. Bo jeszcze na jego potomków w dwóch pokoleniach klątwę rzucano, taką infamię. I to była taka, to było takie zabójstwo głośne, nikt nie miał żadnych praw wtedy. No i Franciszek postawił tę rzeźbę na przebłaganie za grzechy swojego ojca i na zmiłowanie się nad jego duszą. I Franciszek zmarł bezpotomnie. Chyba się jego infamia odbiła na ewentualnych narzeczonach, narzeczonych. Żadna nie chciała mieć męża, męża sierotę i męża syna zabójcy. No i zmarł bezpotomnie. Tak. Rzeźba stoi. Macie jakąś kartotekę? Stara. Rzeźba stoi po, po wsze czasy do tej pory. Jak czasem będziecie przychodzić, to wspomnijcie na nieszczęśnika, bo szkoda, żeby się ciągle w piekle poniewierała. Albo może pomyślcie o jego żonie lepiej, cieplej. Wam ostro. Stoi tu figura ufundowana przez miasto w tysiąc siedemset czternastym roku. Tak myślę sobie, że, że zaraza, która wtedy nawiedziła Kłodzko na początku osiemnastego wieku, to na pewno była variola vera, bo, bo pamiętam, jak się wtedy ludzie męczyli i to właśnie, o, to są takie krosty, które w ospie występują. Tak mówili medyki, że to była variola vera, ospa czarna. No, żeby przepłoszyć zarazę z miasta, to rajcy wymyślili, że postawią figurę Franciszkowi i będą się do niego modlić. I uroczystą przysięgę mu złożyli, wiążącą przysięgę na lata, że jeżeli Franciszek ocali miasto od zarazy, to Kłodzczanie będą co roku uroczystą mszę dla jego pamięci odprawiać.
I co? Zaraza odeszła. I dwieście lat minęło co najmniej. trzysta będzie za cztery lata. A gdzie ta uroczysta msza dla jego pamięci? No pytam się, ja mieszkam na Kościelnej przy jezuitach i nie słyszałam takiej uroczystej mszy. Ja nawet specjalnie wątpiłabym, czy kto wie, kiedy by taka msza miała być. Który dzień? No kto wie? A, nie wiecie. Biedni jesteście, biedni. Co wy zrobicie, jak jaka znowu cholera tutaj zapuka do tego miasta? Przecież wy obietnic przyjmujecie. No ja bym nie chciała być w waszej skórze i cieszę się, żem trup już od dawna, bo, bo choć lubię zarazy, to nie chciałabym.
Z tej strony lepiej.
Co Pecie? Spragniony trochę? Spragniony, co? No, a tu tyle ludzi się zebrało. Na żywca zagrzebali w ziemi. A mogli też jej kołek pośmiertnie wbić w serce, co by się zmieniła w jakąś straszną zjawę nocną. To jej se pilnuj. A my chodźmy stąd, bo on tak trzy na nas się rzucić. Ale więc zemsty tego martwego Franciszka do beczki ze śledziami wrzucili, co by innym Franciszkanom obrzydzić takie jedzenie. To tak to było w tysiąc dwieście siedemdziesiątym trzecim roku. Tak mówię wam, żebyście sobie nie myśleli, że ja taka jedna najgorsza. Bo nie jestem najgorsza. Mogą być zjawy. Taka moja ulubiona to zjawa młynarza. No młynarza nie, on raczej piekł chleb, piekarza. Bo on w czasie zarazy miał dostęp do studni we własnej piwnicy, więc wodę pobierał i piekł chleb, piekł chleb. Ale w dobie zarazy każdemu, a on był zawyżony, sprzedawał. I nie miał litości ani dla sierot, ani dla wdów. I trochę pomnożył liczbę umarłych w tym czasie. Więc go za karę mieszkańcy pospołu zamurowali żywcem w jego piwnicy. Ja wam nie powiem gdzie, trochę nie pamiętam. Ale ty, wyście tam, baczcie. Jakbyście do domu wracali, to też baczcie na siebie. Bo ja wam nie wszystkie ciemne sprawki o tym mieście opowiedziałam. Nie wszystko wiecie. A jeszcze mniej widzicie. Do czasu, ja taka do czasu się nie boicie. Tu... Strzeżcie się, pilnujcie siebie nawzajem i bywajcie. Z Bogiem. Żegnam.